Kochani, daily vlog o tak późnej porze zaczynam, bo muszę uwierzyć moment, zapierdalam, już jest za późno trochę, ale żeby złapać resztki zachodu słońca. Drugi raz, pierwszy raz tydzień temu, jak byłam tam nad morzem, ale wiecie, to nie tak posiedzieć sobie, bo już mam w pociągu. A dzisiaj tak się udało, że pani sprzątająca nie przybyła, bo zapomniała. Ona nigdzie indziej nie chodzi, ja jestem tego pewna. Ta córka myśli, że ona ma napięty grafik. No tylko tu przychodzi, parę groszy jej się trafi. Z psem i tak jest na spacerze, co jej wisi, nie? A ja... Właśnie, ale i w związku z tym syn przyszedł. Wiecie, żebym ja miała jakąś przerwę. A ja chuj tam przerwa, ja mam pustą lodówkę puściusieńką, a nie mogę sobie pozwolić tak na tyle czasu wyjść na zakupy, jak pani nie ma. Jak pani, wiecie, może się zerwać i zacząć mnie szukać. A więc lecę i zobaczymy, co się uda. A przyszedł tak w punkt, miał przyjść wcześniej, to jeszcze bym w ogóle ten zachód słońca zaliczyła. A on przyszedł w ostatniej chwili. No niestety trochę za późno to, jeszcze kręcę mury, ale pokażę wam panoramkę o zmierzchu. I zobaczcie, jakie piękne są te wzgórza. A tam słoneczko. Tu sobie upatrzyłam takie miejsce, ale to niestety drzewa zasłaniają. Samochody to przepraszam. Rzeczka. Ciekawostka przyrodniczo-geograficzna, że to jest półwysep, ale nazywany jest wyspą i jest w spisie oficjalnych wysp w Wielkiej Brytanii. I on się tutaj zaczyna jakby, czyli tyłem do mnie jest to miasteczko i tam dalej. Tam, gdzie już byłam na różnych przyprawach. I wiecie co? Z tego pośpiechu nie wzięłam sobie zapalniczki, kurwa, piekło palacza. Mało przyjemności, ale za to wam zaprezentuję, ale nie wiem jak. Bo właśnie sobie stwierdziłam i znowu się macam po tej gębie, kurwa, jego jebana mać. Stwierdziłam sobie, że nawet szmaty, które mi zostały, wszystko się rozpada, dziurawe, poszarpane, to mam najlepszą stylizację na Isle of Parpek. Really, serio. Jak wam to pokażę? Ptaszki z widokiem na rzekę i w sumie zachód słońca coś tam widać. Ładniej w telefonie <laughs> niż w rzeczywistości. O, miasteczko pozapalało się. Słychać ptaszki?
Gdzie Blair, Blair Witch Project, ale ptaszki słychać. Hmm. A ja całą przerwę spędziłam w sklepie Sainsbury, walcząc z tą, wiecie, cashing machine, taką automatyczną, bo do kasy stały trzy baby z pełnymi koszami. No to myślę, będzie szybciej, bo przy tych cashing nie było kolejki, a one są bardzo słabe. W innym sklepie to jak jestem, nigdy nie mam problemu. No i ja też z takimi dosyć dużymi zakupami, kurwa, i za każdym razem nie tak, nie tak, ktoś ci przyjdzie pomóc, nic nie przychodzi. Jezu. Dobra, ptaszki. Widać. I księżyc nawet. No jestem tu na górce, na wale. A ten dom za murkiem. Nie, przed murkiem. O, nigdy nie wiem, który to jest, nieważne. Okej.